Cześć siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W tym materiale pokażę Wam, jak udostępnić folder z jednego komputera na drugi. Więc tak, komputery muszą być w jednej sieci. No i tutaj dobrze by było, żeby były w jednej domenie Active Directory. Jak dodać komputer do domeny, jest to już w jednym z moich poprzednich filmów, do którego link znajdziecie w opisie. Więc tak, pierwsze co to trzeba ten folder utworzyć, żeby było co udostępniać. Więc ja sobie tutaj stworzę na dysku C folder o nazwie ty, skrót od YouTube. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszki i właściwości. Teraz przechodzimy do udostępnianie, klikamy udostępnij i klikamy jeszcze raz udostępnij. I teraz gotowe. I teraz jak widzicie pojawiła nam się ścieżka sieciowa do tego folderu, którą trzeba wpisać do stacji roboczej. Więc przechodzimy do stacji roboczej. Klikamy tutaj w eksplorator plików. Klikamy sobie tutaj w ten pasek i przepisujemy tą ścieżkę. Ja już tutaj mam stacja 10, bo tak się nazywa mój serwer. Klikam Enter i jak widzicie jest tutaj nasz folder, z którego możemy sobie przekopiowywać pliki na pulpit. No akurat nie utworzyłem tutaj pliku w folderze, ale możecie mi wierzyć na słowo, że nie ma tu żadnych problemów. To zadanie to był jeden z elementów egzaminu zawodowego, jeśli dobrze pamiętam E13, na ee08 też to możecie trafić. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało, mam nadzieję, że Wam się przyda. Jeśli tak, to zostawcie lajka, zostawcie suba, a nawet jak Wam się nie przyda, to też zostawcie motywującego lajka bądź suba, bo to zawsze motywuje. I do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!